Cześć, siema, z tej strony GOLDZOR i zapraszam was na 10. odcinek serii Ultimate Team, a więc odcinek jubileuszowy, odcinek numer 10. Tak jak wam obiecałem, to jest drugi odcinek dzisiaj, który się dzisiaj pojawił w nagrodę za wczorajszą ilość lajków pod odcinkiem 8. Jeśli jutro również chcecie dwa odcinki, to 40 łapek w górę załatwi sprawę pod tym filmikiem, a więc wszystko w waszych rękach znowu. Przechodzimy do pierwszego spotkania w tym odcinku. No jak już widzieliście, skład Bundesligi, większość zawodników Bayernu na bramce Weidenfeller. No i pierwsza akcja należy do przeciwnika, 6. minuta, dośrodkowanie. No i Mario Gomez strzela pierwszą bramkę w tym spotkaniu. Przegrywam od 6 minuty 0-1, a więc tradycja tak jakby się odnawia, pierwszy tracę. Ale od razu po stracie bramki od rozpoczęcia ruszam z akcją indywidualną Vareli. Słaba obrona tutaj przeciwnika i Varela w 7 minucie doprowadza już do wyrównania, więc bardzo krótko przeciwnik mógł się cieszyć z prowadzenia. Wyrównujemy w 7 minucie. To już jest minuta 31. Rzut rożny, Van Wolfswinkel dwa razy wygrywa pojedynek główkowy. No i na raty, ale jednak pakuje piłkę do siatki. Prowadzimy 2-1. Już jest minuta 37, więc wszystko szybko się tutaj działo. 37, Jeffren, nasz nowy zakup w tym odcinku za 1000 końców. Jeffren, ładne zwody i finezyjnie po długim rogu doprowadza do 3-1 w 39 minucie. W tym też oto momencie przeciwnik chyba wyjdzie. Zaraz zresztą zobaczymy. Jeszcze raz powtórka akcji Jeffrena. Tak, w tym momencie przeciwnik wyszedł, a więc zdobywamy 3 punkty w lidze drugiej. Mamy tych punktów już 6. No i postanowiłem otworzyć srebrną paczkę, bo nie miałem co robić z tymi końcami, więc myślę, że paczki to takie urozmaicenie też troszkę odcinka. Otwieram paczkę, w niej niestety nic ciekawego. Jakiś szybki prawy skrzydłowy zawodnik z RPA, ale on za nic większego się nie sprzeda, tak mi się wydaje. Tutaj sprawdzałem właśnie jego cenę. O, widzieliście, tam 400 końców był nawet jeden, więc to oznaczało, że za dużo nie będzie chodził. Wystawiam go tutaj za 800 na kup teraz, zobaczymy, czy ktoś się skusi. A my powoli przechodzimy do drugiego spotkania w tym odcinku. Tutaj jakieś zmiany w składzie personalnym zrobię. Schodzi Mangala, żeby odpocząć. Powraca Sandro, powraca Carillo za Jeffrena.
No i naszym przeciwnikiem będzie tutaj ziomek nie chciał zmienić stroju, to chyba był trainerowiec. No i naszym drugim przeciwnikiem w tym odcinku jest FC Umlaut. Popatrzcie na ten skład. Znów Bundesliga. Tam jedyny wyjątek to jest Özil na środkowym pomocniku z lewej strony. W ataku Robert Lewandowski, w obronie Łukasz Piszczek, na bramce René Adler, a więc będzie bardzo ciężko. Jeśli w ataku jest Robert, na przykład naprawdę Robert bardzo dobrze, mi się bardzo dobrze nim grało, no więc musi być <laughs> dobry. No i przechodzimy do spotkania. Szósta minuta, atakuje przeciwnik Alaba, dośrodkowanie, strzela Lewandowski nad bramką, ale co? Co się dzieje? Co się stało? Animacja karnego? Czyżby karny? Nie, no ale gdzie tam był faul? Karny, okej. Sędzia gwizda karnego, naprawdę taki dziwny kolejny karny. Do piłki podchodzi Lewandowski, strzela! Wyczuwa jego intencje Artur Moraes, ale niefortunnie ta piłka odbija się od kolana naszego bramkarza i wpada do siatki, a więc od 8 minuty przeciwnik obejmuje prowadzenie. Ach, no tak, obejmuje prowadzenie. Przegrywamy znowu jako pierwsi. To już jest 27 minuta, znowu atakuje przeciwnik tutaj nieporadnie w obronie się bronię. Ośrodkowanie, Robert Lewandowski w takich sytuacjach się nie myli i jest 2-0 dla przeciwnika, a więc źle zaczynam to spotkanie. Naprawdę źle. Tym bardziej, że ciężko mi się było przebić przez jego obronę. No i grał oczywiście taktyką najłatwiejszą, jaką można grać, a więc jak odbieram piłkę, to od razu wykop na swojego napastnika. To jest minuta 30. Chcę wam pokazać, że naprawdę nic nie mogło wejść. No tutaj nie wiem, jak Adler to wybronił. No ale jakoś wybronił i jest w dalszym ciągu 2-0. To już minuta 40. Dośrodkowanie Varela. No i jak nie idzie, to nie idzie. Obok bramki. Takie sytuacje w poprzednich odcinkach by wpadały. No a to już jest 45 minuta, więc ostatnia akcja w pierwszej połowie. Gündogan przyjmuje piłkę pod polem karnym. No i bez szans. Artur Moraes, wszystko mu wychodziło w tym meczu. 3-0 do przerwy przegrywam. No i naprawdę ciężko będzie cokolwiek zrobić w drugiej połowie, bo naprawdę w ataku niebezpieczny jest ziomuś, a w obronie gra tą bardzo frustrującą taktyką. To już jest początek drugiej połowy. O dziwo ja atakuję. Dośrodkowanie Gonzales. Słupek, jeszcze Varela. No i znowu broni Adler. Naprawdę nic nie mogło wejść. Miał tyle szczęścia. Widzicie, kolejna akcja. Varela zblokowany. I I kontraatak przeciwnika, długa piłka i tutaj mój błąd, nie wiem, co ja chciałem zrobić. Błąd, no i Lewandowski w takich okazjach oczywiście się nie myli i kompletuje tym właśnie oto zagraniem hat-tricka. Ładna podcinka w 50 minucie, przegrywam już 4-0, naprawdę byłem załamany w tym momencie 4-0. Do 50 minuty to jest naprawdę zły wynik, to już jest minuta 70, nic się nie działo do tego czasu, aż atakowałem, no widzicie, znowu strzał i znowu centralnie w bramkarza. No i minuta 74, to jest przełomowy moment tego spotkania. Zaczyna się bawić ziomuś, jest zbyt pewny siebie. Przejmuje piłkę tutaj Martinezem, uderzam szczęśliwie, ta piłka jeszcze tam musnęła po łbie chyba tam Santanę. No i piłka wpada do siatki w 75 minucie, jest 4-1, ale naprawdę na nic większego nie liczyłem w tym spotkaniu, bo tak jak już wiele razy wspomniałem, ciężko mi było cokolwiek zrobić, no ale walczyłem, no i to jest już nic tu nie tnę. 77 minuta, Carrillo tutaj, Carrillo, dośrodkowanie Varela, no i znowu Adler, niesamowicie broni Adler. Zobaczcie te interwencje, to są naprawdę niesamowite interwencje. Ale mamy jeszcze rzut rożny, 78 minuta, rzut rożnego Gonzales, Garay, bardzo ładnie Garay i to jest zaliczone jako samobój Gündogana. No niby tak, ale powinna być zaliczona bramka Garaya. Anyway, strzelamy bramkę na 4-2, a więc mamy 12 minut, aby strzelić jeszcze co najmniej dwie bramki. No i czy mi się to uda, to zaraz zobaczycie. Naprawdę ciężko mi się tutaj grało, ale byłem zdeterminowany, żeby odebrać mu tutaj jakiekolwiek punkty, bo był zbyt pewny siebie. No i to już jest akcja 80 minuta, Varela, Varela, ładnie tutaj Ole założył Piszczkowi, no i Piszczek nieprzepisowo zatrzymuje Varelę i mamy rzut karny. Do rzutu karnego podchodzi João Moutinho i nawet nie wiecie, jak mi się trzęsła <laughs> ręka w tym momencie. Powiedziałem, że jeśli strzelę, to będą bardzo duże szanse. No i strzelam bardzo pewnie, João Moutinho tutaj jednak wykonuje ten stały fragment gry. I jest 4-3 i mamy 10 minut, aby strzelić tą bramkę na remis. Naprawdę byłoby to niesamowite, gdybym strzelił bramkę na 4-4, no w 15 minut strzeliłbym wtedy 4 bramki. Z wyniku 0-4 doprowadziłbym 4-4. To jest jakiś wyczyn. Tutaj wiadomo, on już tutaj grał na czas, coraz więcej, bo już czuł się zagrożony. Sekundy mijały. Spokojnie rozprowadzał ataki. Naprawdę tutaj nie liczyłem, naprawdę nie liczyłem na jednak tą bramkę na 4-4, bo po jego stylu gry naprawdę ciężko było mi liczyć, no chyba żeby popełnił jakiś błąd.
Na przykład taki jak ten Martinez, no ale od razu zabierał mi tu piłkę. Nic nie mogłem zrobić, naprawdę nic nie mogłem zrobić. Widzicie, jak tutaj szanuję piłkę. No niby mądrze, no w FIFA to jest naprawdę frustrujące, jak przeciwnik tak gra. Widzicie, tutaj przejmuje piłkę, podanie do Vareli, Varela. Ale tutaj bardzo szybki obrońców ma, przepycham się, chcę sweaty gola, no ale jak nie idzie, to nie idzie, że tak powiem. Subotic tam blokuje w ostatniej chwili tą piłkę, no i piłkę trzyma jak najdłużej w rękach bramkarza, żeby tylko zyskać sekundy. Jeszcze wykopuję tą piłkę, tutaj ja jej nie zbieram, tylko on. Akcja, no i przejmuje piłkę, już chciałem robić kontratak, ale sędzia odgwizduje faul. Oczywiście trzyma tą piłkę jak najdłużej, żeby mijały te sekundy, które oczywiście nie zostaną doliczone. No i to jest ostatnia moja szansa będzie. I tutaj jest błąd, przejmuje piłkę Carillo i zobaczcie teraz na to, jest 3 na 2. Carillo z piłką, <laughs> no i co będzie? Carillo, Carillo, Carillo do samego końca podaje do Adriana, ten jeszcze raz odgrywa, Carillo 4-4, udało się. Nawet nie wiecie, jak się cieszyłem w tym momencie. No ukarałem gościa, bo naprawdę cały czas czuł się pewnie, a tutaj tak pięknie go skontrowałem w 90 minucie. Nie wiem, jak to debil chciał za przeproszeniem ten rzut wolny tam rozwiązać. Rozwiązał go tragicznie i w efekcie stracił bramkę, która dała mi remis. Takim też wynikiem skończyło się to spotkanie. Tutaj widzicie statystyki 20-10, więc zdominowałem go. Remis, kolejny remis i takim też wynikiem kończy się dzięki, mówi go.